Hej, hej, witajcie. widzicie w takiej rekompensacie, czyli odcinku MCI e, zamiast odcinku MEA i innych filmów, które miał się dzisiaj pokazać. Oto screen z jutrzejszego odcinka Minecraft Extreme Adventures, której pojawi się około po południa. Niestety nie mogłem dzisiaj e, na moich obietnic zrealizować, ponieważ miałem bardzo ważny wyjazd i wracam dopiero za godzinę do swojego miejsca i nie zdążyłbym już wam nagrać tych odcinków. Jutro pojawią się dzisiaj obiecane filmy, a zamiast za taki rewanż Dzisiaj mam dla Was odcinek MC i właśnie z tym screenshotem, który wam się pojawił, aby zaspokoić Waszą ciekawość. No dobrze, w takim razie lecimy z waszymi przedmiotami. Eee, przedmiot numer 1, sadzonka losu, użytkownika Miciox. Sadzonkę należy zasadzić na trawie istnieje 2% szans, iż drzewo wyrośnie lub kompletnie zniknie, kiedy wyrośnie eee, zawieraliście bloków diamentu, Emeraldu lub złota. Sezonka bardzo zabawnie wygląda, jednak sam pomysł mógłby być ciekawy, chociaż ta sezonka musiałaby być bardzo trudna do zdobycia. Aparat użytkownika w służy do robienia zdjęć, które możemy powiesić na ścianie w ramce. Posiada ograniczoną liczbę użyć. Tak, teksturka pozostawia bardzo wiele do życzenia, chociaż pomysł jest naprawdę bardzo fajny i zapewne jest taka modyfikacja już w Minecrafcie, ale dlaczego by tego nie wprowadzić do oryginalnego Minecrafta? Beczka użytkownika korono 22 może utrzymać do 10 weterek płynu. Bardzo fajna rzecz, już podobny przedmiot z tego co pamiętam był, jednak taka beczka mogłaby rzeczywiście być wprowadzona do naszego Minecrafta. No dobra, lecimy dalej. Użytkownik slash, broń laserowa, strzela laserowymi pociskami, które usuwają każdy blok momentalnie. Nie pozyskujemy jednak dropu. Aha, okej, okay. <laughs> całkiem ciekawy pomysł, chociaż przedmiot może być naprawdę dość pro. Mm, ale czemu nie? Dobra, lecimy dalej. Sherlock Homeless, drut ostrzowy, po przejściu na depnięciu wywołuje krwawienie u gracza na 10 sekund oraz powolnienie 2. Bardzo fajna rzecz, teksturka również ciekawa, gratuluję Sherlock, bardzo fajny przedmiot. Dobra, lecimy dalej z kolejnym przedmiotem, użytkownika Dastio, Char Chi Codex. Aby ją stworzyć musimy posiadać książkę, w niej napisane w niej Dead End. Um, po kliknięciu barwiców myszy, na szkileta, będą wyposażeni w książkę. Ten przemawia, przemienia się w Wither Skeleton. Okej, okay, pomysłowe, fajne. Mm, angle from Hell, Kryształ Atlantydy. Dzięki jego mocy możesz chodzić po wodzie. Można go znaleźć pod wodą w świątyniach. Chodzić po wodzie? No, tego w Minecraftie w sumie jeszcze e, też nie było. No dobra, lecimy z kolejnym przedmiotem od użytkownika Asta. Koks chleb. To daje wszystkie możliwe efekty na poziomie 5 na 20 minut. Odnawia cały pasek głodu świeci się mocniej niż pochodnia. Tak, świecący chleb użytkownika Asta. No cóż, czemu nie? Okej. Okay. Lecimy dalej z kolejnym przedmiotem. To jest taki przedmiot troll Unreplay Play Lag. Możliwy do użycia tylko na serwerach, użyty na graczu powoduje mocne lagi na dwie minuty. Genialny pomysł, naprawdę gratuluję. <grym> Gratuluję, już mi się nazywa. Naprawdę spoko. E, tymczasem, chciałbym Wam jeszcze wytłumaczyć y, w sumie, już wszystko wytłumaczyłem, ale chciałbym Was jeszcze raz przeprosić, że niestety nie wywiązałem się z obietnicy. Uwierzcie mi, że no, byłem pewnej osobą bliską w szpitalu, po prostu nie miałem, jak y, wcześniej wrócić do domu. E, tymczasem, odcinki, y, które były zapowiedziane na dzisiaj, pojawią się jutro czyli Tony Hawk, y, Mea. MCI również oraz wszechstronna seria o Minecraft. No, na jutro będzie dość sporo tych filmów, jeśli powinienem się ze wszystkim wyrobić, jeśli nie, wszechstronna seria ewentualnie pojawi się we wtorek, ale myślę, że dam radę. W takim razie mam nadzieję, że nie macie do mnie tutaj żalu. Po prostu e, nie miałem jak za bardzo e, tutaj tej obietnicy e, zrealizować. No, niestety tak to bywa czasami, kiedy zapowiadamy coś naprzód. Dobrze, dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku MC jutro yy, i w jutrzejszym oczywiście Mea. Dobra, hej do usłyszenia, cześć.